Czy kiedykolwiek zadałeś sobie pytanie, co zostawię po sobie, jeśli jutro mnie już nie będzie? Nie chodzi o majątek, ani o listę sukcesów. Chodzi o to, czy żyłeś naprawdę, czy śmiałeś się wystarczająco, kochałeś szczerze, czy robiłeś coś, co miało sens. Randy Pausch znał odpowiedź, wiedział, że umiera. I właśnie wtedy postanowił wygłosić swój ostatni wykład. Nie o śmierci, ale o życiu. Nie możemy zmienić kart, które rozdano. Możemy tylko zdecydować, jak nimi zagramy. Ten film nie jest o śmierci. Ten film jest o tym, co naprawdę ważne, gdy już nic nie rozprasza. O marzeniach z dzieciństwa, które często porzucamy. O tym, że najcenniejszą walutą w życiu nie są pieniądze, ale czas, uwaga i odwaga. Jako dzieci wiemy, czego chcemy. Chcemy być astronautą, artystką, wynalazcą. Nie ogranicza nas lęk, opinia innych ani zdrowy rozsądek. Dopiero z czasem uczymy się wątpić. Ale Randy Pausch przypomina nam, że marzenia z dzieciństwa to nie głupstwa, to plan. Plan, który może pokazać, kim naprawdę jesteśmy. Nigdy nie rezygnuj ze swoich marzeń. Jeśli czegoś naprawdę pragniesz, znajdziesz sposób. Randy od dziecka chciał zostać twórcą gier komputerowych. Nie miał znajomości, nie był geniuszem, ale miał pasję. I nie odpuszczał. Zamiast mówić, to nierealne, szukał drzwi. A jak nie było drzwi, budował okno. I właśnie to mówił swoim studentom. Nie pytaj, czy się da. Pytaj, co muszę zrobić, żeby to się udało. Bo życie bardzo często testuje, jak bardzo czegoś chcesz. Zatrzymuje cię, odpycha, sprawdza twoją determinację. Ale jeśli wierzysz w coś naprawdę, to nie jest fanaberia. To jest kierunek. W życiu każdego z nas pojawiają się ściany. Niektóre są niskie. Przeskakujemy je bez zastanowienia. Inne są ogromne. Zbudowane z porażek, odrzuceń, niepewności. I wtedy myślimy, to znak, że powinienem odpuścić. Ale Randy powiedział coś, co zmienia wszystko. Przeszkody są po to, aby zatrzymać ludzi, którzy nie chcą wystarczająco mocno.
Randy miał 37 lat, kiedy usłyszał wyrok. Rak trzustki. Diagnoza nie dawała złudzeń. Zamiast jednak się załamać, postanowił zostawić coś po sobie. Dla studentów, dla dzieci, dla każdego z nas. Nie chodzi o to, ile masz dni. Chodzi o to, co z nimi zrobisz. Nie mówimy tu o wielkich gestach. Mówimy o obecności. O tym, że ktoś cię zapamięta nie dlatego, że byłeś perfekcyjny, ale dlatego, że byłeś prawdziwy, że potrafiłeś kochać, słuchać, być. Bo największy dar, jaki możesz dać drugiemu człowiekowi, to nie pieniądze ani sukces. To ty sam, twój czas, twoja uwaga, twoja obecność. I nie musisz czekać na diagnozę, żeby zacząć żyć naprawdę. Nie musisz znać daty końca, by nadać sens każdemu dniu. Czas to wszystko, co masz, a któregoś dnia może się okazać, że masz go mniej niż myślałeś. Więc jeśli oglądasz ten film, zadaj sobie jedno pytanie. Co zrobię ze swoim czasem? I żyj tak, jakby to miało znaczenie. Bo ma.